Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj trochę sobie porozmawiamy o moich ulubionych książkach, a konkretnie poczytamy negatywne opinie na ich temat. Mam tutaj odpalone, odpalone Lubimy Czytać. Zdecydowałam się na Lubimy Czytać, nie na Goodreadsa. Myślę, że, że tu będzie mi prościej, bo wszystkie opinie będą w języku polskim. I po prostu poczytam, poczytam sobie te jednogwiazdkowe opinie właśnie na temat książek, które ja bardzo lubię, które ja oceniłam tam gdzieś na pięć czy cztery na Goodreads. No a tutaj ktoś tak bardzo nienawiścią po prostu pała do tych książek, że nie dość, że wystawił jedną gwiazdkę, to jeszcze napisał opinię na temat tego, dlaczego, dlaczego te, ta jedna gwiazdka tutaj jest. Zobaczymy, zobaczymy, na ile będę się denerwować tutaj, a na ile może gdzieś tam się zgodzę z niektórymi z tych opinii, bo wiadomo, że żadna książka nie jest bez wad i że, że gdzieś tam być może ja te wady też dostrzegam, ale po prostu nie mają one dla mnie takiej, takiej wagi. Zaczniemy sobie od Pieśni o Achillesie Madeline Miller. I to jest książka, która wydaje mi się, że może mieć dużo negatywnych opinii, ponieważ nie, jednak wydaje mi się, że ona nie jest do końca dla wszystkich. Ona na pewno stoi stylem, a niekoniecznie akcją, więc jeżeli ktoś je, nie jest fanem właśnie takich książek, które no, powinno się doceniać głównie ze względu na to, że są pięknie napisane, to no, zdecydowanie nie odnajdzie się tutaj. I jeśli chodzi właśnie o Pieśń o Achillesie, to ona ma siedem przecinek dziewięć na dziesięć na, na Lubimy Czytać yy, i tylko dziesięć, dziesięć osób, dziesięć osób yy, dało jej jedną gwiazdkę. No to ciekawe. Myślałam, że będzie tutaj więcej, chociaż też tutaj tych ocen nie jest jakoś szalenie dużo. dwa tysiące czterysta. Zobaczmy sobie pierwszy przykład, który jest, jak widzę tutaj, bardzo emocjonalny. Największe nieporozumienie czytelnicze, jakiego w życiu doświadczyłam. Z ogromną chęcią kupiłam tę książkę, okładka jest cudowna, przyciąga uwagę. Dodatkowo było tak wiele dobrych opinii, wkoło polecenia sypały się z każdej strony, no i ta ocena osiem przecinek zero, pewniak jak nic. Zaczynając czytać miałam bardzo pozytywne przeczucia, nie mogłam się doczekać, aż doświadczę tego, co inni czytelnicy. Zaczęło się dość dziwnie, ale okej, czytałam dalej, wszyscy nie mogli się przecież mylić, na pewno się rozkręci. Nie rozkręciło się. Udało mi się dobrnąć do setnej strony, do pierwszej sceny seksu i odpuściłam. Dobra, czyli tu mamy w ogóle D N F. Mm, pierwszej sceny seksu. Hmm. Czytam? Hmm.
Hmm. <laughs> Nie wiem, jakoś ta książka w ogóle nie kojarzy mi się z, ze scenami seksu. One tam były, wydaje mi się, dosyć takie subtelne. Nie będę tutaj opisywać fabuły, wystarczy Wam wiedzieć, że jest to jedna wielka gejowska opowieść o Achillesie i jego przyjacielu. Hmm. Nie wiem, jakby czego innego można się spodziewać po książce właśnie o... Znaczy nawet nie o Achillesie i jego przyjacielu, tylko właśnie o Petroklusie i o um, bardziej niż o, niż o Achillesie, bo no o tym jest ta książka i w sumie o tym ona miała być, więc nie wiem, nie wiem, czy tutaj, tutaj się do końca zgadzam. E, o. Gdyby to jeszcze było jakoś fajniej napisane. Ja naprawdę nie mam nic do gejów, ale sposób przedstawienia tej historii... No może tutaj nie będę, nie będę zdradzać niku tej osoby, która to napisała, ale wydaje mi się, że jeżeli ktoś musi podkreślać, że ja naprawdę nie mam nic do gejów, to jednak no to zdanie poprzedzające mogło być trochę homofobiczne. Mogłam w sumie przewidzieć to, że może być tutaj właśnie takich trochę komentarzy um, anty, no po prostu homofobicznych, bo jednak jest to książka o dwóch chłopakach, później już mężczyznach, którzy się w sobie zakochują, więc no, mogło się tutaj takie wydarzyć. Jeśli chodzi o pozostałe negatywne komentarze na temat tej książki, to nie ma już tutaj nic takiego kontrowersyjnego. Raczej ludzie piszą tutaj, że, że było nudno, co wydaje mi się, że no właśnie, jeżeli ktoś jednak stawia na akcję w książkach, to no zdecydowanie ta książka będzie go nudzić, bo tutaj no, mamy, mamy skupiać się na, no pomimo tego, że to jest mit trojański, czyli, czyli gdzieś tam powinniśmy mieć wojnę, tak, powinniśmy mieć tą historię, to w ogóle, w ogóle nie o to chodzi w tej książce i w ogóle to, to nie jest książka, którą, którą czyta się po to, żeby gdzieś tam przeczytać sobie jakiś retelling mitu, tylko wydaje mi się, że po prostu to, no to tło, tło właśnie mitu no ma być po prostu tylko tłem dla, dla tej historii, dla historii właśnie Petroklusa i Achillesa. Też parę osób mówi, że nie uwierzyło w te ich uczucie i nie uwierzyło w tych bohaterów i to nie wiem, no z tym się nie mogę kłócić, po prostu jeśli nie uwierzyliście w Achillesa i Petroklusa, to no bardzo mi przykro, ale, ale, ale rozumiem, rozumiem, że, że może to nie być po prostu dla wszystkich. Dalej lecimy z Szóstką Wron. I tutaj jest całkiem ciekawa sytuacja, bo Szóstka Wron ma bardzo dużo opinii, bo ma tutaj siedem tysięcy opinii i tylko cztery osoby wystawiły jej jedną gwiazdkę. I żadna z tych czterech osób nie, nie podzieliła się swoją opinią, dlatego przeczytam sobie tutaj część z tych dwóch gwiazdkowych opinii, no bo jednak dwa na dziesięć to nadal jest raczej słabiutki wynik, jeśli chodzi o książkę. O, ta książka to chodząca katastrofa, nie trzyma się kupy, co rozdział wszystko jest ukazywane z innej perspektywy, co sprawia, że ostatecznie człowiek nic nie wie. Hmm. Um, no nie wiem, no to jest taki po prostu zabieg w, w książkach i właśnie są takie książki, które są pisane z wielu perspektyw po to, żeby gdzieś tam nam się to składało w całość albo po, albo po pewnym czasie, albo żebyśmy mieli po prostu pogląd na, na wiele postaci. Nie wiem, nie jest to jakaś bo, no, cecha, która dotyczy tylko Szóstki Wron, bo jest sporo książek właśnie takich z wieloma bohaterami i z wieloma perspektywami. Nie wiem, nie wiem. I mam tu jeszcze jeden komentarz, który myślę, że jest ciekawy. Nie znoszę fantasy i ta pozycja tylko utwierdza mnie w tym przekonaniu. No to już widzę pierwszy problem, bo jeżeli nie znosimy fantasy, to nam nie będzie się podobać ta książka, no ale przeczytajmy dalej. Eee, chaos od pierwszej strony, rzucenie naraz tylu bohaterów, tylu różnych scenerii i wątków. Eee, I to no drugi raz to się pojawia. Ja nie wiem, ja jestem w ogóle jakby nie, ani razu nie przyszło mi to do głowy podczas czytania tej książki, że ja się w czymkolwiek gubię. Ale kolejny fragment tutaj uda mi się bardzo łatwo podważyć, ponieważ jest tutaj zarzut, że jest tutaj bardzo dużo nowych pojęć, z którymi nie jestem zaznajomiona, za dużo tego wszystkiego jak dla mnie. I to dlatego, że to nie jest pierwszy tom. To jest czwarty tom w Grishaverse, w Grishaversie i w momencie, jeśli przeczytamy trylogię Grisha, to ym, będziemy rozumieli, co dzieje się, znaczy bez trylogii Grisha też będziemy rozumieli, co dzieje się w Szóstce Wron, ale y, faktycznie te nazwy, nazwy własne, jakieś tam konkretne takie mechanizmy świata przedstawionego mogą nam gdzieś tam unikać. Y, jeśli przeczytamy y, trylogię Grisha, gdzie mamy to wszystko pięknie wyjaśnione, no to nie będziemy mieli tego problemu w Szóstce Wron. Po prostu no, Leigh Bardugo w Szóstce Wron już nie poświęca czasu na tłumaczenie wszystkiego, bo zakłada, że czytelnik czytał po prostu trylogię, więc tutaj, tutaj zdecydowanie no, nietrafiony zarzut. I jeszcze trochę opinii z Królestwa Kanciarzy, no czyli z drugiego tomu właśnie Szóstki Wron. Tutaj są dwie jednogwiazdkowe opinie, ale też wydaje mi się, że kolejne tomy serii mają to do siebie, że mają tych negatywnych opinii mniej, bo po prostu jeżeli komuś nie podobała się pierwsza część, nie będzie czytał drugiej. Pierwsza negatywna opinia to najbardziej okantowany to jestem ja. Szkoda słów, nie polecam. I no nie wiem, nie mamy tutaj niestety uzasadnienia, dlaczego komuś się tak bardzo ta książka nie podobała. Druga negatywna opinia to dwa bardzo obraźliwe słowa, którymi Autor określa Jaspera. Takich komentarzy nie pochwalamy. Zdecydowanie no nie jest to tutaj żadna negatywna opinia na temat książki, po prostu czyjś, czyjeś frustracje wyrzucone, nie wiedzieć, dlaczego ona lubimy czytać. No i co dalej? Później już mamy, nie mamy żadnych dwugwiazdkowych opinii i mamy tylko jedną trzygwiazdkową opinię. Więc no raczej tutaj jestem pod wrażeniem, że jest tak mało negatywnych opinii, że tak mało osób się zawiodło na tej książce, ale zobaczymy, co ma do powiedzenia właśnie ta osoba z trzygwiazdkową opinią. Akcja tej części rozgrywa się w Ketterdamie, tydzień po wydarzeniach z Szóstki Wron. Na początek dostajemy rozdział z perspektywy jakiegoś randomowego bohatera i rozpoczęty jeden ze zbyt wielu wątków, które później zdają się nie mieć znaczenia. Tutaj ja się trochę zgadzam z tym, że te pierwsze rozdziały, do których no Leigh Bardugo ma tendencję do tego, żeby właśnie ten prolog i epilog robić taki mistyczny, <laughs> taki, taki właśnie nie do końca związany z fabułą. To ma być, no jakby ja wiem, czemu ma świadczyć ten zabieg, ma to gdzieś tam podnosić jakość książki, robić ją jakąś tak mądrzej napisaną, ale też nie jestem fanką tego rozwiązania, no ale nadal, nawet z tymi prologami, epilogami bardzo lubię obie te książki, więc dla mnie to nie był aż taki duży problem. Jeżeli liczycie na akcję, to lepiej odłóżcie książkę i pójdźcie na grzyby, będzie ciekawiej. Nie, nie. Akurat moim zdaniem właśnie bardzo dużo się dzieje w obu tych książkach, a szczególnie w Królestwie Kanciarzy. Królestwo Kanciarzy jest już bardzo, bardzo akcyjne i bardzo dużo się tam dzieje, więc nie wiem, nie wiem, o co tutaj chodzi. Tu się nic nie dzieje. Co jest zaskakujące, bo na początek dostajemy miasto tak naładowane niebezpieczeństwami i zagadkami, że wydaje się, że jest z czego czerpać, ale nie. Na treść książki składają się kolejne niepotrzebne retrospekcje bohaterów. Mm, mm. Nie wiem, czy one są niepotrzebne, szczególnie że w Królestwie Kanciarzy dostajemy całe backstory Wylana, który jest moim ulubionym bohaterem chyba z całej, z całej szóstki i uważam, że bardzo fajnie, że poznajemy jego historię. Więc no nie wiem, tutaj, tutaj znowu, znowu się nie zgadzam. Wszyscy bohaterowie są tutaj irytujący. Nie, nie. Na czele z Niną. I tutaj Nina jest moją najmniej ulubioną bohaterką z tej książki, ale nadal, no Nina jest bardzo fajna, nie wiem. Nie wiem, naprawdę, tutaj um, niby to są trzy gwiazdki, a ja się tutaj bardziej czuję offended niż się czułam przy tych niektórych jednogwiazdkowych opiniach. Dodać do tego świętą Inej i arcywroga, który wziął się po prostu z kosmosu i chce się po prostu wyrzucić to przez okno.
Smutno mi teraz, smutno mi teraz po przeczytaniu tej opinii, że ktoś ma tak dużo negatywnych emocji o książce, która mi y, przysporzyła tyle y, po prostu y, dobrych emocji. Lecimy dalej do Normalnych ludzi. Normalni ludzie Sally Rooney to jest książka, która ym, zbiera różne opinie. Jest bardzo wielu zwolenników tej książki, ale też bardzo wiele osób strasznie tej książki nie lubi. Jest po prostu... No wydaje mi się, że po prostu to jest taka książka, którą albo się uwielbia, albo nienawidzi. I tutaj są pięćdziesiąt cztery opinie jednogwiazdkowe, czyli no całkiem sporo, całkiem sporo jak na, jak na taką książkę. I przeczytajmy sobie właśnie kilka, kilka opinii. Co my tutaj mamy? Treść, na treści książki składają się przede wszystkim dialogi bohaterów. Z dialogów, ich, z dialogów tych wynika, że są niedojrzali emocjonalnie i nie wiedzą, jak postępować w relacjach międzyludzkich. No, no tak, no to się zgadzam. I w sumie ta książka trochę o tym była, że oni nie umieją w relacje trochę oboje i przez to, że na siebie trafili, to no nie, nie poszła im ta relacja zbyt dobrze. A gdy już minie kilka lat, studiują, podróżują, nadal są niedojrzali emocjonalnie, nie potrafią tworzyć relacji. A przepraszam, po stronie postaci kobiecych pojawia się pewien bardziej klarowny rys psychopatologiczny. Można go nazwać osobowością chwiejną emocjonalnie lub jeśli nie podejmujemy się stawienia diagnoz, osobowością posługującą się zestawem prymitywnych mechanizmów obronnych, takich jak rozszczepienie, projekcja, identyfikacja. Słucham? <laughs> Okej. Okay. Um, Trudne, to jest trudne do zniesienia w czytaniu, nie zmienia to faktu, że portretowanie osobowości borderline staje się w dzisiejszej literaturze łatwą drogą do zyskania czytelników, jest to jednak nieetyczne. Um, nie wiem, czy tam ktoś miał osobowość borderline, nie wydaje mi się, aby taki był y, zamysł i zamiar tutaj, a poza tym nie wiem, dlaczego miałoby coś nie, ma, miałoby to być nieetyczne, skoro ktoś y, chciałby się podzielić y, taką historią, no to, to nie widzę w tym nic nieetycznego. Nikt tu nie ma poczucia humoru, a to w sumie akurat prawda, ale to nie miała być jakaś y, książka z poczuciem humoru. Y, Niektórzy recenzenci twierdzą, że jest to literatura feministyczna. Hmm, um, nie, nie, w sumie nie nazwałabym Normalnych ludzi jakoś bardzo feministyczną książką. Um, ja uważam, że jest literatura mizoginistyczna, obraźliwa i zła. Obnażanie przemocy stosowanej wobec kobiet nie jest feminizmem, jest zwykłym raportowaniem, natomiast w tej powieści kobiety są jednowymiarowe. Chwiejne, emocjonalnie niedojrzałe, nie nawiązują stałych relacji, są infantylne, zajmują się trzebiotaniem, wzajemnym czesaniem włosów i poddawaniem się seksualnym oprawcom?
Hmm, no kiedy tu były takie rzeczy w tej książce? No, w sensie rozumiem, że, że tutaj ten człowiek przyczepia się do wątku w, jakoś w połowie książki, do wątku Marianne, która właśnie wchodzi w taką no, toksyczną relację z innym człowiekiem, ale no nie, po pierwsze nie jest to jakiś dominujący wątek, jest on dosyć krótki, po drugie, no nie wiem, żadnego trzebiotania i wzajemnego czesania włosów tam nie było. Ta książka ma bardzo poważne problemy redakcyjne i formalne. Autorka postanowiła zastosować trzy nieznośne zabiegi generalne. Czas teraźniejszy w narracji. Zupełnie nie wiadomo po co, bardzo utrudniający czytanie, nadający dziwaczności. Mm, no to po prostu jest wybór autorki. Taki czas narracji sobie wybrała, taką narrację sobie wybrała i no znowu nie jest to jakiś um, fenomen. Um, Mnóstwo książek jest tak pisanych, więc nie wiem, o co tutaj za bardzo chodzi. Struktura niczym warkocz, wątki przeplatają się jak sceny w serialu, też nie wiadomo po co. Hmm, okej. Okay. Celowe niestosowanie się do współcześnie zaakceptowanych zasad in- interpunkcji w obszarze dialogów. Sorry, sorry Rooney, ale modernizm w literaturze to już historia, daj żyć i daj normalnie poczytać. Znowu, ja nie jestem jakoś super fanką tego rozwiązania, ale no, jeżeli autorka chciała w ten sposób napisać, jeżeli autorka uznała, że to jest najlepsze, najlepsze dla jej książki. I dla mnie głównym, głównym jakby tutaj aspektem, aspektem tego te zastosowania właśnie braku interpunkcji w dialogach, braku myślników w dialogach było bardziej, ja widziałam w tym próbę takiego utrzymania uwagi czytelnika, bo, bo uniknięcie takiego czytania po dialogach i zwrócenia uwagi na to, że, że, że jakby całość tej książki jest istotna. Tak jak mówię, nie jestem jakąś zagorzałą fanką i nie będę tutaj teraz mówić, że wszystkie książki powinny być tak pisane, no bo nie, ale tutaj myślę, że całkiem się to okej sprawdzało. Zdenerwował mnie ten pan tutaj, który zostawił ten komentarz. Um, nie, nie będziemy się już więcej irytować innymi komentarzami normalnych ludzi, bo wiem, że będzie ich tutaj dużo. Tych negatywnych. Um, ja uwielbiam Sally Rooney i nic z tego nie zmieni. Um, nadal jestem zdania, że ten człowiek po prostu nie zrozumiał normalnych ludzi yy, i no cóż, no nic na to nie poradzimy. I lecimy do kolejnej książki, czyli do Miasta Mosiądzu. Yy, Dobra, chciałam przeczytać negatywną opinię na temat Miasta Mosiądzu, ale najgorsza opinia ma tutaj pięć gwiazdek. Znaczy są gorsze, ale nie ma, nie ma uzasadnienia, więc w sumie przeczytamy sobie tutaj ten, te, tę opinię pięciogwiazdkową.
Główna bohaterka to najbardziej interesująca postać w tej książce, tuż za nią Dara. Hmm, ja bardzo lubiłam. Ja lubiłam i Nahri, i, i Darę, i nie wiem, nie wiem. Dla mnie, dla mnie oni byli bardzo fajnymi bohaterami. Los Alego i każdej postaci drugoplanowej obchodzi mnie o wiele bardziej od losu Nahri. No to... Hmm. Znaczy no, Ali tutaj jest, myślę, tak samo głównym bohaterem jak Nahri, a... No nie wiem, no mnie ten wątek ciekawił, tyle, tyle mogę powiedzieć. Wątek romantyczny to dno. Nie, <laughs> no nie, no ja lubię ten wątek romantyczny, uważam, że on jest nieoczywisty, dlatego że, że można by tutaj połączyć ym, dwójkę innych bohaterów bardzo oczywiście, jednak nie jest to zrobione. O, epilog wspaniały, dzięki niemu mam ochotę kontynuować serię. Epilog Miasta Mosiądzu to jest ym, po prostu perełka, perełka. Naprawdę, ja zanim dotarłam do epilogu, to dla mnie to była bardzo dobra książka, a po przeczytaniu epilogu po prostu zmiotło mnie z planszy. Dobra, kolejną książkę, którą sobie weźmiemy na tapet, jest Niewidzialne życie Addie LaRue, V. E. Schwab, czyli mój ostatni ulubieniec, książka, którą przeczytałam bardzo niedawno i lecimy do pierwszego komentarza. Co za rozczarowanie, a po tylu dobrych opiniach niedowierzanie. Czy naprawdę chodzi o tę samą książkę? Autorka sili się na uniwersytetową przypowieść, ale jest pusta. Umiejętność pisania najlepiej ujawnia się w opisach odmalowujących detale, stwarzających w szczegółach świat danej historii. Tutaj mamy y, do czynienia zaledwie ze strzecinami. Spójrzcie na dialogi. Gdyby przejrzeć same mówione kwestie, wyjdzie nam najsłabszy scenariusz. Co za wstyd. To nie jest poważna książka, mm, ani dobre pisarstwo. Zamiast zwoju materiału dostajemy same falbanki, same rozdmuchane metafory. Niczego nie zmieni, ani nie doda piękna powoluta. Królik tak jest nagi. O kurde. <laughs> Siadam tu i piszę, by przestrzec, uparcie, czy opinie innych nie są jak śniegowa kula, która toczy się przez świat. Super, super, świetna opinia. Nie wiem, nie wiem co, jak mogę ją skomentować. Niesamowicie nudna i przegadana. A na dodatek fabuła się być bardzo mocną inspiracją The Sudden Appearance of Hope Claire North. Nie znam tej książki, ale zgaduję, że po prostu jest tam wykorzystany ten sam motyw i to raczej nie jest tak, że V E. Schwab gdzieś tam inspirowała się tą książką, tylko po prostu obie te autorki czerpały właśnie z motywu faustowskiego, co no nie jest w żaden sposób plagiatem, ani jakąś tam niefajną inspiracją. Adi jest najnudniejszą nieśmiertelną, jakakolwiek istniała. Myślę, że największą wadą tej książki jest to, że autorce wydaje się, że jest wybitna. Hmm. E, I to do tego stopnia, że chwali i podziwia swoją książkę w tej powieści, w ostatnich rozdziałach. Nie, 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 nie. E, to... Hmm.
Uwaga, spoiler, bo zaczęłam się tutaj już um, uzewnętrzniać, ale y, uwaga, uwaga, chwilowy spoiler do, do Adi. Y, książka, którą napisał y, Henry, y, to nie jest książka, którą napisała V E. Schwab, więc ona tutaj nie pisze na końcu o swojej książce i nie mówi, że jej książka jest bardzo dobra, tylko książka Henry'ego jest bardzo dobra. Autorka nie potrafiła pokazać nic ciekawego, ale za to próbowała mi sprzedać takie kawałki. Byłabym czymś w rodzaju tkanki łącznej pomiędzy epokami. Czy to nie cudowne, pyta, stać się ideą. Nie wiem, ja lubię te fragmenty. Oba mi się w sumie podobają, więc nie wiem, o co tutaj chodzi. Rzecz, która mnie rozpraszała przy czytaniu, to logiczna niespój- niespójność tej całej klątwy. Wszystko jest zszyte tak grubymi nićmi, że aż kłuje w oczy, jest wiele przykładów, ale nie chce mi się marnować jeszcze więcej czasu. Eee, okej. Mhm. E, może jeden. Mianowicie chodzi o jej randkowanie. Adi wspomina swoje schadzki z różnymi osobami i na przykład spędzała z nimi cały dzień. Problem y, polega na tym, że kiedy tylko taka osoba straci ją z oczu lub wyjdzie za drzwi, to niej zapomina. Czyli co, na takiej całodziennej randce ta osoba nie musi iść do toalety, to śmieszne. To jest y, akurat prawda. Ja się też nad tym zastanawiałam, y, ale po prostu stwierdziłam, że muszę tej książce uwierzyć i, i trudno. Ym, chociaż czy ona tam spędzała cały dzień z jakimś, jakimś bohaterem? Nie wiem, nie wiem. Nie, nie jestem w stanie teraz przypomnieć sobie tego. I poczytamy sobie jeszcze o moim ulubieńcu wszechświatów, czyli o Wierzyliśmy jak nikt, Rebeki Makkai. Widzę tutaj pierwszy, y, pierwszą opinię jednogwiazdkową. No i zobaczymy, co z tego wyniknie. Y, Ja do Wierzyliśmy jak nikt y, pałam dużą miłością, więc myślę, że mogę się tutaj bardzo denerwować, tak jakbym się w scenie denerwowała cały film. Tej książce mówię stanowcze nie. Zastanawiam się, jak takie gówno <laughs> ojej, może ludzi wzruszać. Temat AIDS, H I V, liźnięty, ino, ino. Hmm. Ta książka jest o tym, jakby... Hmm. <laughs> Bohaterowie płascy, bez charakteru, po prostu nijacy. Książka nudna do granic możliwości. Jeśli ch- będę chciała się dowiedzieć o chorobie, yy, to sięgnę do internetu lub po książkę. No, czy ta książka nie miała być informatorem na temat choroby, tylko obrazem tego, jak ludzie mogą na tę chorobę reagować, jak ona może na nich wpływać. Zastanawiam się, komu i czemu ta książka ma służyć. Um, no, no nie wiem, ta książka ma dostarczyć emocji czytelnikowi, ma um, uwrażliwiać na problemy innych, ma jakby uświadomić ludzi, którzy nie mieli wcześniej pojęcia, jak wyglądała sytuacja osób homoseksualnych w tamtym okresie, jak ona właśnie wyglądała. Więc jednak, no jednak wydaje mi się, że jakieś powody istnienia są. Kolejny komentarz jednogwiazdkowy. Bardzo słaba kopia Małego Życia. Ja Małego Życia nie czytałam, więc nie powiem. Temat wydał się bardzo ciekawy, mogłaby to być naprawdę dobra książka, ale Yy, okazała się tak nudna, a nawet nie dobrnęłam do trzydziestu procent i odłożyłam. Warsztat odczytanego licealisty. O nie! Długo zastanawiałam się, do czego mogłabym porównać tę dwutorową fabułę yy, i najbardziej trafne wydaje mi się zjedzenie tłustego obiadu i pływanie. Można lubić obie te rzeczy, ale dla własnego dobra nie powinno się ich łączyć, bo w najlepszym przypadku będzie nam ciężko i niedobrze. Jeśli zrezygnuje się z jednej rzecz, z tych rzeczy, nic się nie traci, a można zyskać. Ja w tym przypadku zrezygnowałabym z wątku Fiony, bo on był najzwyczajniej w świecie niepotrzebny. Wątek Fiony daje tutaj jedną z moich ulubionych rzeczy w tej książce, czyli to, że ym, dowiadujemy się tego, co wydarzyło się w czasach właśnie w latach osiemdziesiątych z wątku współczesnego. Mamy takie, mamy tutaj taką układankę i sami musimy sobie to wszystko połączyć i ułożyć, co kiedy się działo. Ja ten zabieg strasznie lubię, więc zdecydowanie bym nie zrezygn-, nie zrezygnowała z wątku Fiony. Znaczy, wiecie, książkę dalej czytam i zostało mi dwieście stron. Ja nie rozumiem pisania opinii na temat książki i wystawiania jej jednej gwiazdki w momencie, gdy ma się dwieście stron do końca. Nie wiem, nie wiem jaki jest tego sens, ale okej. No i nic tutaj, nic tutaj już innego i ciekawego nie ma. Mam prawie godzinę, słuchajcie, materiału do tego filmu. Pewnie wy widzicie ten film w wersji mocno okrojonej, bo no godzinę tutaj raczej nie będę, nie będę tutaj godzinę do Was mówić, ale trochę się postresowałam. Mam nadzieję, że, że jakkolwiek było to dla Was rozrywkowe, a ja się już z Wami żegnam i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!